Cześć, witam, to Piotr z, z kanału Mazurskie Przygody Wędkarskie. E, dzisiaj jestem na jeziorze. E, nastawiałem się na okonie i powiem wam szczerze, że troszeczkę udało mi się ich połowić. E, a zauważyłem na jeziorze, że atakują powierzchniowo, czyli zasysały z wierzchu drobnice. I podpłynąłem w to miejsce i udało mi się złowić takich kilka trzydzieści plus. Także będzie co oglądać. Co, dominował kolor taki fiolet. Powiem wam złoto, taki kolor, taki kolor. Ja i powiem wam jeszcze na boczny trok. <laughs> Zwykły twisterek, taki też kilka udało mi się złowić, także co. Także zapraszam do oglądania, zostawienie łapki i co, subskrybujcie mój kanał i oglądajcie moje filmy wcześniejsze. Także z góry dziękuję, pozdrawiam, cześć. Dopływam na miejscówkę. O, zaraz będę. Pokażę wam ładnie, jak namiot fajnie pokazuje. No i dobra, praktycznie już jestem. Głębokość na jakiej łowię to jest z dwa i siedem, dwa i sześć metra. O, coś jakieś ryby są, widzę. O, ładnie to, ładnie to się prezentuje. Dobra, zarzucam. Dobra, zaczynamy łowienie. Aha. Wiadomo, perełka. O. Próbujemy. Próbujemy. Pogoda fajna, typowo taka pod burzę, aby tylko nie padało i nie było burzy, to inaczej będę musiał zrezygnować z łowienia. Ale zobaczymy, no. Myślę, że nie.
Pierwszy, pierwsze zarzucenie i na razie bez brania. Jedziemy dalej. Myślę, że to jest kwestia chwili i zaraz będzie brał. Jest. Jest pierwszy okoń. <laughs> Pierwszy okonek. A, zobaczcie. Taki szkrabek. Dobra, uciekaj. Trochę większy rozmiar prosiłbym. Ale drugi rzut i już jest pierwszy okoń. Początek dobry. Zobaczymy, jak dalej. Dobra, a jeszcze ziela kupę. Zmieniamy, szukamy. Dobra, zmienimy to, co wczoraj kupiłem. Zobaczymy. Taki seledyn z żółtym. Fajnie się prezentuje ta jaskółeczka. Zobaczymy zaraz, czy coś na nią skubnie. Na razie nic. Na razie jeden okonek. Myślę, że to kwestia czasu i się powinien woda otworzyć. No tak na burzę się zapowiada. Aby tylko nie padało, bo dupsko zmoknie. No na razie jedno branie. Dobra, zakładam następny kolorek. Może ten się otworzy wodę. Któryś kolor musi wodę otworzyć, tylko jeszcze nie wiadomo który.
Jest. A. Ładny okonek. Uuu, jak to okoń, to będzie duży. Chyba że to nie okoń. Ale kurczę. Powiem wam, ale pięknie chodzi. No jak to okoń, to będzie duża ryba. No zobaczymy. Tak, okoń. <laughs> Ach, chodź tutaj, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale zażer. Ale zażer konkretnie. Ale silny, nie jest taki może olbrzymi. Ale <laughs> jak zażer. Zobaczcie, taki choć dwadzieścia parę centymetrów. Ładny okoń, bardzo ładny. Ładny okoń. Ale pięknie, tylko rzuciłem, podbiłem z dwa razy. Heh. Następny okoń. Uuu. Jak to będzie okoń, to duży. Uuu, okoń. Ale grzbiet ładny. Chodź tutaj, chodź tutaj, kolega. Ale bydle. <laughs> Ten to już, ten to już ładny okoń, ja cię nie mogę. Już ładny garb. trzydzieści plus na pewno. O, jest też ładny okoń. Coś się rzuciło. Jest. Ładny garb. <laughs> Ale powiem wam, <laughs> ładny garbek. Uuu, piękny garb. <laughs> Chodź tutaj, kolego, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Ale piękny garb. Piękny garbek, zobaczcie. Ale biorę dzisiaj to okonie, normalnie jestem. I to takie trzydzieści plus. Ale no nie, w szoku jestem.
O jest, jest. Ale pięknie. Normalnie piękne okonie. Jest następny. Ale by... O kurczę. Ale kloc. O, o, ten może być. Jak to jest okoń, to będzie duży. Jak to będzie okoń, to będzie duży okoń. To jest okoń. Chyba że szczupaczek, bo ciężko. Łe, okoń. Ale klocek. Ja nie mogę. Ale kloc. Ten to, ten to około czterdziestki będzie miał. Aż muszę go zmierzyć. <laughs> Ja cię nie mogę. Ale kloc. Nie, trzydzieści. trzydzieści jeden centymetrów. trzydzieści jeden centymetrów około. oko. Ale walczy ładnie. Człowie, ile z trzy godziny wam w siatce. <laughs> Jest kilka ładnych garbów. A, jak widać. Także nie jest źle. Łowię dalej. Dobra, ostatni rzut. Przestawimy się trochę. Klej jest dużo. <laughs> Siedzi, ale mały. Jest okoń. Ale dzisiaj to powiem wam, połowiłem sobie. A nie taki mały. A, jeszcze spadł. Dobrze.
<laughs> Następny. No to za przedszkole zaczęło brać. Następny przedszkolak. A, jeszcze zobaczcie. Taki mały szkrab. A, wyżygał. Taki mały szkrabek. A, taki mały szkrab. A, już, już przetrawiona ta rybka praktycznie, zobaczcie. <laughs> Taki mały szkrab, taką małą rybkę zwrócił. Dobra, uciekajcie.